Witam serdecznie w Mocy Endorfin. Zapraszam na poranną gimnastykę. Ania Sosińska. Dziś wykonamy sobie ćwiczenia z fitnessu. Wykonamy step touch, czyli robimy krok i łączymy. Krok i łączymy. Ręce też pracują. Zaczynamy intensywnie, żeby się troszeczkę rozruszać. Cały czas oddychamy, kolana są swobodne, amortyzują nam ruchy. Ręce aktywnie pracują. Step touch, step touch, step touch. Oddychaj. Jeszcze chwila. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I przechodzimy, uwaga, do unoszenia kolana w górę. Noga, na której stoimy, jest zgięta. Ręce pracują. Wyprost i przyciągnięcie. Cały czas. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zmiana strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Step touch. Step touch. Oddychaj. Brzuch jest delikatnie spięty. Jeszcze chwilę. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Weź głęboki wdech. Rozluźnij ciało. Mam nadzieję, że to krótkie ćwiczenie pomoże się Wam obudzić i będziecie czasem do niego wracać. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.